Siad, czyli jak nauczyć psa siadać na komendę. Część pierwsza. Nauka siad jest bardzo przydatną umiejętnością w życiu codziennym. Może nam się przydać podczas spacerów, na przykład kiedy mijamy innego psa lub przed przejściem dla pieszych, czy kiedy odwiedzają nas goście. Jeżeli pies siedzi, to ich nie obskakuje. To jest Zizu. Ma osiemnaście miesięcy. Dziś nauczymy ją komendy siad. Do ćwiczeń potrzebne Ci będą smakołyki oraz smycz. Plan działania. Smakołykiem zachęć psa, żeby usiadł. Naprowadź psa pustą dłonią do siadu. Następnie zredukuj gest dłoni i dodaj komendę słowną. Wykonaj ćwiczenie w innych pozycjach. Krok pierwszy. Smakołykiem zachęć psa, żeby usiadł. Krok pierwszy wygląda następująco. Przygotowujemy w dłoni smakołyk. Zamkniętą dłoń wystawiamy przed nos psa i wolnym ruchem między uszy psa przesuwamy naszą dłoń. Dobry pies. Po kilku powtórkach możemy zakończyć sesję. Wtedy jest czas na głaskanie psiaka, chwilę pieszczot, możemy się powygłupiać czy nagrodzić kilkoma ulubionymi przysmakami. Dobrze, brawo. Krok drugi. Naprowadź psa pustą dłonią do siadu. Kolejny etap nauki będzie wyglądał następująco. Pustą dłonią, takim samym ruchem naprowadzamy psa. Dobry pies. W momencie, kiedy pies siada, wyjmujemy przysmak z saszetki i nagradzamy nim lub przygotowujemy przysmak w drugiej dłoni. Chodź, Zizu. Dobry pies. I nagradzamy przysmakiem, który mieliśmy przygotowany w drugiej dłoni. Po kilku powtórkach ukucnij, wychwal psa, możesz wydać jemu kilka ulubionych smakołyków, pogłaskać w ulubionych miejscach. W ten sposób zakończ sesję. Krok trzeci. Zredukuj gest dłoni. Trzeci etap nauki to ograniczanie gestu. Staraj się z powtórki na powtórkę naprowadzać psa coraz mniej obszernym gestem, a także stopniowo otwierać dłoń. Dobry pies, bardzo ładnie, świetnie. Docelowo naprowadź psa gestem otwartej dłoni. Dobry pies, bardzo ładnie, super, świetnie. Ekstra. Nauka z Zizu idzie nam bardzo sprawnie. Jeżeli miałbyś problemy na którymkolwiek z etapów, cofnij się do poprzedniego. Krok czwarty. Dodaj komendę słowną. Kolejny etap to dodawanie komendy słownej. Tuż przed pokazaniem psu gestu wydaj komendę. Siad. Bardzo ładnie, świetnie. Po wykonanym zadaniu pochwal, nagródź psa. Żeby zwolnić psa z komendy, wydaj komendę koniec. Dobrze, świetnie. Jeżeli chcesz, aby twój pies nauczył się siadać na samą komendę słowną, trenuj w ten sposób przez najbliższy tydzień. Krok piąty. Wykonaj ćwiczenie w innych pozycjach. Kolejnym krokiem będzie nauka zajmowania pozycji siad, niezależnie od mojej pozycji i pozycji psa. Ustaw się bokiem do psa. Zizu, siad.
Bardzo ładnie. Wydaj polecenie, nagródź psa za zachowanie. Stopniowo trenując zwiększam poziom trudności. Ustawiam się coraz bardziej bokiem to psa, aż docelowo pies będzie zajmował pozycję siad nawet za moimi plecami. Siad. Brawo, dobry pies. Kolejny krok to nauka zajmowania pozycji siad w momencie, kiedy moja pozycja jest coraz niżej. Siad. Dobry pies, super. W tej powtórce starałem się lekko ugiąć kolana. Siad. Super pies, bardzo ładnie. W tej powtórce kolana miałem ugięte jeszcze bardziej. Siad. Dobry pies, świetnie. Aż docelowo jestem w stanie wydać polecenie, nawet jeżeli jestem w kuckach. Lub siedząc na krzesełku. Siad. Dobry pies, bardzo ładnie, świetnie. Podsumowanie. Smakołykiem zachęć psa, żeby usiadł. Następnie naprowadź psa pustą dłonią do siadu. Zredukuj gest dłoni i dodaj komendę słowną. Wykonaj ćwiczenie w innych pozycjach. Powodzenia!